Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest całka potrójna po prostopadłościanie. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablice ze wzorami na całki i ewentualnie tablice, w których macie podstawowe wartości funkcji trygonometrycznych. I rozpoczynamy. Mamy obliczyć całkę potrójną po prostopadłościanie P. Prostopadłościan P napisany jest tutaj odpowiednimi iloczynami kartezjańskimi, czyli w kolejności mamy tutaj przedział x, y oraz z. No i nasza całka jest podana, więc wszystko wiemy. I na potrzeby zadania, moi drodzy, zapiszemy sobie tutaj pewne wzory, z których będziemy korzystać, które możecie sobie łatwo wyprowadzić. One nie funkcjonują w tablicach, takich zwyczajnych tablicach z całkami, ale ponieważ, jak już wspominałam, nagminnie będziemy z nich korzystać, więc pozwolę je sobie zapisać. Otóż całka z sinusa na przykład x plus a po dx to się równa, moi drodzy, minus cosinus x plus a plus c oczywiście, tylko że my akurat nie będziemy potrzebować tego c. I podobnie z cosinusem. Całka z cosinus x plus jakaś stała po dx to jest po prostu sinus x plus a dodać c. O co chodzi? Dlaczego ja to piszę? Dlatego, że tutaj mamy wyrażenie x plus y plus z i często one będą się wymieniać, w sensie niektóre będą zmiennymi, niektóre stałymi i te wzory pomogą nam ominąć stosowanie metody podstawiania co chwilę i będziemy mogli tylko je zastosować. No więc tak, na początku ustalamy kolejność całkowania. Proponuję, ponieważ pamiętamy, że zawsze na zewnątrz idzie zmienna, która jest ustalona poprzez stałe, ale że każdy z tych przedziałów to są pewne stałe, więc nie ma znaczenia tutaj, jaką kolejność całkowania sobie wybierzecie. Więc idziemy tak, jak idą przedziały, czyli na początku od 0 do pi drugie, potem też od 0 do pi drugie, no i potem też od 0 do pi. Z naszej funkcji, <clears throat> czyli sinus x plus y plus z, i tak, od 0 do pi odpowiadało za z, czyli na początku po z całkujemy, od 0 do pi drugie to było po dy i potem mamy dx. Mówię, kolejność nie ma znaczenia, możecie sobie zmienić, to tylko zależy od Was. Czyli na początku całkujemy po z, czyli x i y jest dla nas stałą, czyli to jest tak jakby nasze a. I teraz mamy wzór, że sinus x plus a, czyli u nas to będzie z plus a, to jest następująca funkcja, czyli my od razu wykorzystamy sobie ten wzór, czyli to będzie tak, musimy niestety wszystko przepisywać dokładnie tutaj, co jest z przodu. Wyobraźcie sobie, że macie na przykład całkę dziesięciokrotną, To więc mielibyście co przepisywać. Czyli mamy tak, całka z takiego sinusa z plus a to jest minus cosinus z plus x plus y. Ja sobie zapiszę to w takiej kolejności. Oczywiście plus c nie piszemy, bo jest to całka oznaczona. No i tylko nasze granice od 0 do pi. I pamiętamy o kolejności. Teraz będzie dy, a na końcu dx. I teraz lecimy dalej. Musimy opuścić tutaj ten nawias, czyli wstawiamy za zeta, bo wcześniej było po zecie całkowane. Wstawiamy najpierw pi, a potem wstawiamy minus i wstawiamy 0. Czyli znowu przepisujemy od 0 do pi drugie, dalej mamy od 0 do pi drugie i wstawiamy minus cosinus, za zeta wstawiamy najpierw pi plus x plus y, minus i ten minus, czyli plus cosinus i za zeta wstawiamy 0, czyli zostanie mi x plus y. No i teraz mamy dy i na końcu dx. No to teraz liczymy całkę z takich dwóch wyrażeń po y. Czyli teraz zobaczcie, moją stałą jest tutaj, to jest moje a, bo tym razem x jest stałą, no i x plus pi też jest stałą i tutaj też jest moja stała a, bo liczę po y. Czyli jak to będzie wyglądało zgodnie z naszymi wzorami? To będzie od 0 do pi drugie, w nawiasie kwadratowym już. I teraz ten minus mogę sobie tylko przepisać. Całka z kosinusa y plus a to będzie co? Sinus y plus i nasza stała, czyli x plus pi. I tu będzie, moi drodzy, podobnie, czyli tu będzie plus sinus x plus y. No i to w granicach naszych od 0 do pi drugie i jeszcze musimy pamiętać, że całkujemy to po x. No i teraz, ponieważ całkowaliśmy to po y, nasze granice, czyli najpierw pi drugie minus 0, wstawiamy za y, czyli to będzie wyglądało jak? Od 0 do pi drugie i mamy tak, minus sinus, za y wstawiam pi drugie, czyli będzie pi drugie plus x plus pi, no i pi drugie plus pi to są 3 drugie pi plus x plus, i tutaj musimy jeszcze do tego wrzucić pi drugie, czyli to będzie sinus x plus pi drugie minus i teraz wrzucam 0 za y, czyli minus i minus tu będzie plus sinus i tu jak wstawię 0, to zostanie mi x plus pi minus sinus i tu jak wstawię 0, to zostanie mi tylko x. No i tu mamy dx. No i uf, moi drodzy, została nam ostatnia całka do policzenia, do której też zastosujemy sobie nasze wzory, żebyśmy tutaj to sprawnie policzyli. Czyli opuszczamy ostatnią całkę i tak.
Całka z sinusa x plus jakaś stała, bo to jest teraz nasza stała, to jest minus cosinus x plus stała, czyli minus i minus będzie plus, czyli będzie cosinus x plus 3 drugie pi. Tutaj będzie minus, bo to ten minus cosinus x plus pi drugie. Tu będzie też minus cosinus x plus pi. No i tu będzie plus po prostu cosinus x. W granicach od 0 do pi drugie. No i teraz musimy pozbyć się znowu granic, czyli wstawiamy najpierw pi drugie za x, minus wstawiamy 0, czyli lecimy. Tu będzie tak, cosinus pi drugie plus 3 drugie pi, czyli zostanie mi cosinus 2pi, minus, tu będzie pi drugie plus pi drugie, czyli cosinus pi, minus, tu będzie cosinus pi drugie plus pi, czyli cosinus 3 drugie pi i tu będzie cosinus plus cosinus pi drugie, minus i teraz znowu wszędzie wstawiamy za x 0, czyli tu będzie, moi drodzy, cosinus 3 drugie pi tu zostanie, minus cosinus pi drugie, minus, oj, co ja robię? Minus tu będzie plus, bo minus i minus da mi plus, tu będzie ok, tu będzie plus, cosinus pi i minus cosinus 0. Dlaczego te znaki się zmieniają? Bo my odejmujemy podstawienia, czyli jak wstawiamy za pi drugie minus i wstawiamy 0, czyli możecie sobie na przykład, żeby nie zmieniać jeszcze znaków, zrobić to w nawias, zależy jak Wam jest wygodniej. I jak to będzie wyglądało teraz w naszym przypadku? No więc tak, moi drodzy, cosinus 2pi, jeżeli spojrzycie sobie chociażby na wykres, to będzie wynosił ile? To będzie wynosiło 1, czyli wpisujemy 1 minus cosinus pi, jak spojrzycie sobie też na wykres, to jest minus 1. Natomiast cosinus 3 drugie pi to jest 0. Cosinus pi drugie to też jest 0. Czyli tutaj też wychodzi 0, 0. Cosinus pi to było 1, minus 1, czyli będzie minus 1. No i cosinus 0 to jest plus 1, czyli też będzie tutaj minus 1. No i cóż, moi drodzy, ostatecznie wynik będzie jaki? Mamy 1 tutaj plus 1, minus 1, minus 1, czyli wychodzi, że nasza całka po prostopadłościanie, przepraszam, wynosi po prostu 0. No i cóż, moi drodzy, kończymy na tym nasze zadanie, nasz przykład.
I cóż, ja zachęcam Was bardzo serdecznie do innych zadań związanych z całkami wielokrotnymi, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.